Dzisiaj taki szybki poradnik od firmy Ogarniam Remont. Jeśli ciekawią Was tematy ogólnobudowlane, to zapraszam do obserwowania, subskrybowania, komentowania. Bardzo mi to pomaga w tworzeniu dla Was treści. A teraz już poradnik elektryczny dzisiaj. Z racji, że nie jestem elektrykiem, to chętnie Wam się wypowiem na ten temat, jak coś zrobić. Mamy tutaj gniazdko elektryczne. Jak je podłączyć? Pamiętajcie, tym bolcem zawsze do góry, jeśli gniazdko jest pojedyncze. Tutaj ten bolec to uziemienie. Do niego podłączamy ten pomarańczowo-czerwony przewód uziemiający. Dobra, żartowałem, zielono-żółty. To przewód uziemiający. Zawsze go podłączamy tutaj do góry, do tego bolca. Tutaj mamy przewód neutralny, niebieski i fazowy. N, L, L, N, L, N, L, N, L, N. Kurwa, odwrotnie. N, L. Dobra, już bez żartów. Pamiętajcie, ten bolec to uziemienie. Ten przewód żółto-zielony to przewód uziemiający. Jego podłączamy zawsze tu do tego bolca. A teraz tu przewód niebieski, czyli N, i przewód fazowy, brązowy, czyli L. L jak lewo, czyli z lewej strony, jak L, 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 lewo, lewa strona, L, przewód fazowy. Tak powtarzam, żebyście sobie zapamiętali. A jeśli nie pamiętacie, która to lewa strona, ja oczywiście pamiętam, która zawsze jest lewa i która to jest ta druga lewa strona. Także lewa strona to ta strona, z której wasze paluszki robią literkę L. Druga rączka nie zrobi wam literki L, jak tak pokażecie. Pamiętajcie, L, lewa strona, L, przewód fazowy, czyli lewa strona, L, lewa strona. Za uwagę, polecam się na przyszłość, już nigdy więcej obiecuję Wam tak durnych poradników nie będę Wam robił.